O czym opowiadać?
Przełożenie tego wszystkiego na aktualną sytuację w Polsce, w Europie i na świecie.
W Polsce to jest a, a, bardzo dobre pytanie. A, to jest tak, jakbyśmy funkcjonowali albo obok gigantycznego słonia, albo obok bardzo groźnego tygrysa, a, który zje nas jak, jak tak postanowi, albo zadepcze, jak tak postanowi. Więc to się przekłada wprost. Akcja związana z Polską rozpoczęła się w okolicach roku siedemdziesiątego pierwszego razem z utworzeniem Komisji Trójstronnej. Ta akcja rozpoczęła się w, w ramach planowania globalnego. Tam było dwóch takich głównych ideologów, Kissinger, obydwaj zresztą członkowie tych gremiów, które wymieniałem, Kissinger i Brzeziński. I oni dosyć precyzyjnie opisują ten program, to znaczy, żeby organizować świat globalny e, e, również z ewentualnym udziałem bloku wschodniego i żeby blok wschodni potraktować jako część tego świata globalnego, już nie czekając, aż ten blok wschodni się, tak powiem, przetransformuje. No ale część tej w sensie ustrojowym się przetransformuje. Operacja przetransformowania bloku wschodniego miała się zacząć od Polski. Stąd w książce pozwalam sobie na takie przypuszczenie, że pojawienie się tak zwanej opozycji demokratycznej w Polsce było zorkiestrowane z, z programem globalnym. I ono było organizowane we współpracy z najbardziej zaufaną częścią służb sowieckich. To, że brały w tym udział służby sowieckie, to najlepszy dowód jest sekwencja wydarzeń na początku lat, koniec lat siedemdziesiątych, początek lat osiemdziesiątych, kiedy ci sekretarze się bardzo szybko zmieniają. I ostatnim bodajże, który jeszcze reprezentował takie tak zwanych twardogłowych i K G B, był Andropow. No ale Andropow dosyć szybko schodzi z tego świata i wyraźnie ta piłka zmierza w ręce Gorbaczowa, czyli człowieka, który no jak gdyby niósł ze sobą już tą ideologię, prawdopodobnie w oparciu o G R U, czyli o służby wojskowe, a niósł ze sobą tą ideę konwergencji, czyli zbliżania się do, do świata zachodniego. A dlaczego mówię, że w, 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 Ko- konwergencja. Otóż dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Jaruzelski spotkał się z Rockefellerem na Manhattanie i była to ewidentnie wizyta zaaprobowana i za wiedzą służb sowieckich, no bo inaczej Jaruzelski po tej wizycie by już nie żył, gdyby to zrobił samodzielnie, własną głową. Więc, natomiast spotkanie z Rockefellerem wyraźnie wskazywało na to, że służby sowieckie są dokładnie zorientowane, z kim, w którym budynku należy uzgadniać kształt tego, co się będzie w Polsce dalej działo. No i działo się to, co wszyscy pamiętają, a, a co ja w pewnym momencie jak gdyby musiałem opisać, to znaczy, że w tej transformacji kluczową rolę odegrały służby postkomunistyczne, zarówno polskie, jak i sowieckie. Myśmy tylko nie wiedzieli, że to jest poukładane i uzgodnione. Znaczy nam się wydawało, że, że to jest jakiś błąd systemowy, że może Amerykanie nie rozumieją <laughs> tego, że to idzie. Nie, to nie był błąd systemowy. Od momentu, w którym do władzy doszedł stary Bush. Stary Bush ma złą kartę, muszę powiedzieć, jak się przegląda tą historię. On jest w zasadzie włącznie z takim znakiem zapytania związanym z pojawianiem się jego nazwiska w różnych notesach przy zabójstwie Kennedy'ego. No, bo to był człowiek C I A, ale, ale jak gdyby taki, no i, ale jak gdyby taki mało rozmodlony, o tak bym powiedział. Myślę, że częściej <laughs> uczestniczący w operacjach specjalnych typu zabicie Kennedy'ego niż tam zresztą miał się później spotkać, ale nie chcę tego opowiadać, bo, no bo to wszystko trzeba potwierdzić. Z kim on miał się spotkać. Nawet pojawia się jego nazwisko w kontekście zamachu nieudanego na Reagana. Ten zamach, gdyby się udał, prawdopodobnie otwierałby dużo wcześniej staremu Bushowi drogę do prezydentury. Więc ten świat amerykański no nie, niestety nie był tak cudowny, jak nam się zdawało. Niemcy były trzymane twardą ręką. Dobrobyt w Niemczech był też pewną częścią polityki, rozmiękczania tego obozu so- sowieckiego, no i utrzymywania pewnego porządku przy pomocy Niemiec rozmontowanych całkowicie ideologicznie. Więc to, co przeżywała Polska, czyli taką stopniową kolonizację. Więc ja powiem tak, przeglądałem tytuły tutaj książek, które są tutaj w księgarni, no to Z każdą, nie czytając jej, mógłbym, podejrzewam, się zgodzić, czytając tylko tytuł. No to prawda, to prawda. Więc jeżeli ktoś opisze, nie wiem, jak rozmontowywano w Polsce przemysł stoczniowy, czy jak sprzedawano polskie statki, czy jak rozmontowywano przemysł węglowy, to to wszystko jest prawda. No, można to wszystko opisać, to wszystko się zdarzyło. Jak rozmontowywano kościół, no, rozmontowywano. A to wszystko, jak gdyby, no, to by wymagało, mówiłem przed spotkaniem, trzeba by napisać, nie wiem, z milion książek opisujących w szczegółach, a co robiono i w jaki sposób, a, i to wszystko jest prawda. A, no to tak się ma do sytuacji Polski. Teraz, ponieważ Polska przeżyła ostatnie rozczarowanie związane z PiSem, a konkretnie z Kaczyńskim, no to Polska jest taka w tej chwili w sytuacji bardzo mocno, bym powiedział, dociążenia, bardzo dużego dociążenia psychicznego nawet. Dlatego, że ci, którzy tam kiedyś wesoło głosowali na Tuska, dzisiaj się wesoło, równie wesoło szczepią i dopóki oni nie wyłączą świadomie telewizorów, dopóty są taką masą sterowaną i jak gdyby no, nie stanowiącą dla bestii żadnej bariery. Ci, którzy mogliby próbować coś zrobić, są z kolei osłabieni chwilowo, moim zdaniem, Jarosławem Kaczyńskim i Morawieckim, Morawieckim synem, no, którzy wesoło zabrali się za organizowanie pandemii, podlizując się nie narodowi, tylko podlizując się globalnym siłom, siłom, które chcą nas zjeść. No i teraz, i to zjeść na surowo. Nawet jeżeli będzie taki moment, w którym oni a, a, będą udawali, że próbują zorganizować chwilowy dobrobyt, no to po prostu tak zadłużą Polskę, że a, a sytuacja będzie z każdym rokiem a jeszcze trudniejsza do, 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 do oceny. No to tak się ma do, do sytuacji polskiej. Jak się to ma do sytuacji europejskiej? Na razie sygnały są takie, że porządek europejski jest utrzymywany przede wszystkim przy pomocy Niemiec. Tylko czy z kolei z wnętrza Niemiec dochodzą informacje, dosyć dużo jest o Niemczech w tej w bestii, na przykładach, tylko czy, czy sytuacja w Niemczech im się w pewnym momencie nie wymknie spod kontroli. Tam po prostu jest potrzebny bardzo duży socjal, prawdopodobnie potrzebne będzie pompowanie pieniędzy do niemieckiej gospodarki. Na to się nakłada jeszcze ta ideologia drogiej energii, Ideologia różnych programów, które no nie sprzyjają gospodarce. No przede wszystkim ten program drogiej energii, więc to... Tylko że Niemcy sobie radzą w ten sposób, że tą drogą energię fundują Polsce, natomiast sami w tym czasie po cichu instalują sobie elektrociepłownie węglowe i jakoś będą próbowali się bronić. Sytuacja w Europie wydaje mi się taka mocno podminowana. Tylko tyle, że bestia może sobie pozwolić na wybuch w, społeczny w Europie Zachodniej, bo te społeczeństwa są w dużym stopniu spacyfikowane i w dużym stopniu już bezbronne. Natomiast bestia z pewnych powodów historycznych ciągle woli nie prowokować Polaków. A, czyli mamy dwa obrazki. Jeden to jest taki medialny, że jesteśmy głupi, niezaradni, nieporadni i tak dalej. No bo ten obrazek się często powtarza w mediach, ale tak naprawdę bestia wolałaby Polaków nie zaczepiać. Znaczy ma tak głęboką pamięć historyczną związaną z Polakami i tu dochodziło często do niespodzianek, że, że, że myślę, że taki był cel tego dziesiątego kwietnia na przykład, czyli każdy by mógłby zapytać, dlaczego na tle tych wydarzeń globalnych wyróżniam zdarzenie pozornie prowincjonalne, jak dziesiątego kwietnia, a moim zdaniem ono miało znaczenie. Oni po prostu testowali na społeczeństwie najbardziej potencjalnie skłonnym do buntu. I stąd a, a, aż takie rozczarowanie przyniósł nam Kaczyński.